Dzień dobry w czerwcu, moi drodzy. Wiadomo, że wszyscy wydawcy w maju się najbardziej wystrzelali z premier, ale ja, żeby być bezczelnym, postanowiłem docisnąć ich jeszcze bardziej. No przecież nie wszyscy jeżdżą na targi, nie wszyscy kupują w trakcie targów, a może ktoś chce kupić książki w czerwcu. Więc poszedłem z kamerą wśród wydawców, żeby sprawdzić, co przygotowali na czerwiec. I wiecie, co pomyślałem? Niech się sami tłumaczą. Niech się sami tłumaczą, co dla was mają, o ile w ogóle coś mają.
U nas w wydawnictwie literackim w czerwcu stawiamy przede wszystkim na różnorodność i zwłaszcza trzy książki. Pierwsza to biografia, druga literatura piękna obca, no i nasz rodzimy autor Jacek Dehnel. Halina Kryger-Surokomska to kobieta nieco zapomniana, a okazuje się, że kompletnie niepotrzebnie. Była pierwszą Europejką na ośmiotysięczniku, zanim Wanda Rutkiewicz zaczęła odnosić swoje sukcesy. To od niej zaczął się kobiecy alpinizm i tak naprawdę większość kobiet, które później zaczęły się wspinać, mogły zdobywać najwyższe i najważniejsze szlaki tylko dzięki wcześniejszym dokonaniom Haliny. Halina, dziś już nie ma takich kobiet. Premiera 5 czerwca. Tego samego dnia, również u nas, ukazuje się książka, która jest o tyle ciekawa, że jej akcja dzieje się poniekąd na rynku wydawniczym, tylko że w Stanach Zjednoczonych. Na pierwszym planie mamy romans agentki literackiej, bardzo ambitnej, z podstarzałym, ale wybitnym pisarzem. Dzieli ich właściwie wszystko, łączy namiętność i empatia, która jest silniejsza niż różnica wieku. W powieści Asymetria, bo o tej powieści mówię, autorką której jest Liza Halliday, zakochała się Zadie Smith, mówiąc, że jest to bardzo piękna powieść. Mam nadzieję, że polscy czytelnicy będą mieli podobne wrażenia po jej lekturze. Ostatnia rzecz, która ukazuje się najpóźniej, bo 19 czerwca, jest powieść Jacka Dehnela Ale z naszymi umarłymi. Jacek Dehnel dał się poznać czytelnikom od bardzo, bardzo wielu stron, natomiast książka Ale z naszymi umarłymi na 100% będzie jednym z największych zaskoczeń literackich ostatnich miesięcy. Pod pozorem nieco apokaliptycznym, ponieważ bohaterami książki są również zombie, opowiada o rzeczach bardzo aktualnych, bardzo ciekawych i może właśnie dlatego nieco przerażających. Będzie trochę śmieszno, trochę straszno, a na pewno zaskakująco.
Z trzech premier czerwca Domu Wydawniczego Rebis polecam przede wszystkim Raport Turnera. To jest niesamowity thriller autora Religii. Drugim tytułem jest To nie przypadek Przemysława Semczuka, który jest kontynuacją bestsellerowego Tak będzie prościej, wydanego w zeszłym roku. Oraz trzecia książka na czerwiec, Skam, czyli książka na podstawie norweskiego serialu, który pokochały nastolatki na całym świecie.
Wydawnictwo Poznańskie w czerwcu najmocniej poleca Wam dwa tytuły z czwartej strony. Taylor Jenkins Reid, Siedmiu mężów Evelyn Hugo. To jest powieść obyczajowa polecana przez Emily Griffin. Historia, którą pokochały Amerykanki o hollywoodzkiej gwieździe, która skrywa wiele sekretów i w wywiadzie prasowym Dowiecie się, jakie były jej historie miłosne i co tak naprawdę skrywa Evelyn Hugo. Drugi tytuł, czwarta strona kryminału, przedstawia Małgosię Rogale i cenny motyw. Kontynuacja kryminalnej serii obyczajowo-psychologicznej ze śledztwem oczywiście kryminalnym, poszukiwania drogocennego pierścionka, który doprowadził do zbrodni. I marka We Need Ya poleca Wam w tym miesiącu Miasto Snów, nowa seria Adama Fabera. Przeczytajcie ją koniecznie.
Pierwszą czerwcową premierą naszą będzie Pieszo i Beztrosko. To jest taki poradnik spacerowania. Slow life jest teraz w modzie. Można książkę zabrać na spacer, przejrzeć sobie, przemyśleć wszystko. Potem mamy włoski thriller, Jeszcze będziemy szczęśliwi. Dwoje młodych ludzi, chłopak ginie, dziewczyna go szuka. Historia miłości. Potem mamy autobiografię Francesco Tottiego. Będzie też w sprzedaży oczywiście z gadżetami. Francesco 25 lat spędził w jednym klubie, więc klub zna od podszewki, także sportową historię Tottiego jak najbardziej polecamy.
Wydawnictwo Zielona Sowa w czerwcu będzie miała dwie młodzieżowe premiery. Pierwsza z nich to Dzisiaj umrzesz ty autorstwa Sue Wallman. Premiera 19 czerwca. Lia wraz z przyjaciółkami i swoim kuzynem spędzają nowy rok za każdym razem, przewidując swoją przyszłość. Dom, w którym się znajdują, ma dosyć mroczną tajemnicę, ponieważ w ogrodzie znajduje się ciało nastolatki. Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki autorstwa Holly Jackson. Premiera również 19 czerwca. 5 lat temu nastolatka została zamordowana przez swojego chłopaka. Główna bohaterka w ramach projektu do szkoły chce się dowiedzieć, co tak naprawdę wydarzyło się tamtego dnia. I więcej nie mogę zdradzić. Lepiej to przeczytać niż usłyszeć.
W czerwcu mamy dla czytelników mnóstwo fantastycznych nowości. Zaczniemy od jej Wisienek. Jest dostępna przedpremierowo. To jest kontynuacja jego banana, którego poznali czytelnicy parę miesięcy temu. I znowu mamy fajną komedię romantyczną, dosyć pikantną. A dla kogoś, kto woli bardziej romantyczną historię, bez pikanterii, za to w pięknej scenerii, zapraszamy do przeczytania Sekretu Heleny. Dzieje się akcja na pięknej greckiej wyspie. Jak zwykle u Lucindy Riley mamy wspomnienia, mamy tajemnice, mamy romans, no i mamy odrobinę niespodzianek. No i coś dla miłośników kryminałów. Kryminał Petera Jamesa z serii z Royem Grace'em. Akcja dzieje się w Edynburgu. Jest tu też sporo tajemnic z przeszłości i oczywiście sporo spacerów po ulicach Edynburga i sporo krwawych historii.
Cześć, nazywam się Magda, jestem z wydawnictwa kobiecego. Szykujemy Wam parę fajnych premier na wakacje. Jedną z nich będzie książka Mroczne Szepty, która swoją premierę będzie miała 12 czerwca. I będzie to thriller medyczny Joe McGregor. Książka jest o kobiecie, która swojej pani psycholog pod wpływem hipnozy wyjawia, że była molestowana przez swojego ginekologa. Owa lekarka chce pomóc swojej pacjentce, jednak trzymana tajemnicą lekarską ma z tym problem, a zgłaszają się kolejne ofiary. Polecam.
Premiery na czerwiec Z filii? Nowy Mróz. Nie, żartuję. Mamy nowego Maxa Czornyja. Nie mówię, że seria, nie mówię, że standalone. Tytuł Inna. Zmieniamy szatę graficzną, bo książka jest na tyle wyróżniająca się od tych poprzednich, że stwierdziliśmy, że powinna być biała okładka. Max Czornyj znowu bierze nas na wybrzeże do Gdańska. Opowiada historię takiego 30-latka, który traci pamięć co 48 godzin, a w piwnicy swojej rezydencji na takim bardzo elitarnym osiedlu znajduje w piwnicy zakneblowaną kobietę. No i zastanawia się, czy jest mordercą, czy jest porywaczem, czy może jest jakimś maniakiem seksualnym. No cóż, żeby poznać odpowiedzi na te pytania, będzie trzeba poczekać do 19 czerwca, kiedy będzie oficjalna premiera. Idealna powieść kobieca na lato, książka Agnieszki Krawczyk, Lato wśród wydm. To będzie książka otwierająca nową serię, której akcja będzie działa się nad Bałtykiem. Opowiada historię kilku przyjaciół, którzy wpadają na siebie po latach zupełnie przypadkowo, a główną bohaterką jest dekoratorka wnętrz, która dekoruje stare mieszkania po to, żeby je drożej sprzedać. W trakcie perypetii w ciągu kilku tygodni spotyka właśnie tych starych przyjaciół i ich losy w bardzo zabawny, ale też pouczający sposób się krzyżują. I na koniec nasza największa niespodzianka dla czytelników, fanów thrillerów i kryminałów. Niedawno dowiedzieliśmy się, że książka ta została nominowana do Złotego Sztyletu, czyli najbardziej prestiżowej nagrody na Wyspach Brytyjskich w literaturze kryminalnej. Witajcie w Puppet Show. Jest to książka debiutanta, więc też braliśmy się troszkę ostrożnie do tego tytułu. Jednak po pierwszej lekturze wszystko było jasne. Zgodnie twierdzimy w redakcji, że takie postacie jak Washington Paul i Tilly Bradshaw, czyli główni bohaterowie tej książki, podbiją serca polskich czytelników. Dawno nie czytaliśmy czegoś tak świeżego, co mogłoby się wydać, już jest niemożliwe w literaturze kryminalnej. Witajcie w Puppet Show, M.W. Craven, też 19 czerwca.
W czerwcu grupa wydawnicza Papierowy Księżyc przygotowała kilka ciekawych propozycji. Chłopiec 1 na milion. Jest to historia pokrzepiająca na duchu, podnosząca, która odpowiada na pytanie, jak sobie radzić ze śmiercią i z żałobą i która pokazuje, że dojrzewać można w każdym wieku. Całego serca od wydawnictwa Szósty Zmysł. Jest to historia o dziewczynie po przeszczepie serca, która uczy się kochać. Kocha miłością pierwszą, szaleńczą, która zawładnęła jej życiem.
Wydawnictwo Fox Games ma w swojej ofercie już kilkanaście komiksów paragrafowych. W czerwcu wyjdzie kolejny, który nazywa się Magiczny Rytuał. To będzie tym razem taki mroczniejszy, 16+, o zakazanej magii, trochę w klimacie mangi. Na pewno o tym komiksie usłyszycie jeszcze na kanale Okoń w sieci. W czerwcu ukaże się gra kooperacyjna Mała Karcianka Narabi, która będzie idealną rozrywką na wspólne wieczory ze znajomymi.
Co poleca wydawnictwo WAB na czerwiec 2019? Gorące hity.
Marcin Meller w roli głównej ze swoimi wspaniałymi felietonami. Okładka z żółtą, soczystą cytryną. Aż chce się czytać. Reportaż. Kontrowersyjna sprawa wraca na wokandę. Zamordowana nastolatka Iwona Cygan. Będzie to na pewno wzbudzało dużo emocji. Dla czytelników kryminałów polecam Igora Brejdyganta Układ. Ten, kto zna rysę, na pewno sięgnie po ten tytuł.
I jeszcze jedna książka godna polecenia. Pokój z widokiem, lato 1939, Marcina Wilka o ostatnim lecie przed wybuchem II wojny światowej.
O, jak to miło, jak ktoś za ciebie pogada. Szkoda tylko, że za mnie nie zmontowali. No, w niektórych muszę przyznać, że zauważyłem parcie na szkło, innych z kolei musiałem prosić, jeszcze innych zmuszać, ale generalnie wyszło chyba dobrze. I nie ukrywam, że niektórzy byli bardzo zestresowani, bo był to ich debiut przed kamerą, dlatego no, łapka w górę będzie dobrym wynagrodzeniem i dla nich, i dla mnie, że na targach gdzieś tam z tą kamerą przeciskałem się, łapałem siniaki, żeby do wszystkich wydawców, no prawie wszystkich, bo na targach gdybym miał dotrzeć do wszystkich, to ten film trwałby pewnie z 2 godziny. Także cieszę się bardzo, że w tym miesiącu nie musiałem wróżyć z fusów, a powiedzieli spece, którzy sami te książki wydają. Ale Okoń też znalazł coś ciekawego, oprócz tego, co zostało tutaj wymienione. W czerwcu pojawi się kolejna książka sci-fi Cixin Liu, która będzie się nazywać Era Supernowej od wydawnictwa Rebis. Pojawi się także książka, chyba moja ulubiona, Zastrzelić, Zadźgać i Otruć, czyli historia morderstwa. Pojawi się także kontynuacja bestsellerowej serii, która nazywać się będzie Podróż 1000 mil, wyda to wydawnictwo Znak. Pojawi się kolejny tom Piotra Borlika, Materiał ludzki. Recenzowałem wam pierwszy tom. Pojawi się także książka znanej wam autorki Colleen Hoover, Coraz większy mrok od wydawnictwa Otwartego. Będzie także różowy napis Punk 57 od wydawnictwa Niezwykłego. W czerwcu pojawi się także szósty tom Wojny Wikingów, który pięknie się prezentuje na moim oknie. Pojawi się także książka Jo Nesbo pod tytułem Nóż i od wydawnictwa Albatros pojawi się także kolejna książka Lee Childa pod tytułem Wróg bez twarzy. I tyle jeśli chodzi o czerwiec. Powiem wam szczerze, że błędna była moja teza na starcie, że się wydawcy wystrzelali, bo jednak są teraz wakacje, więc także zależy im na naszej atencji. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobało to niezwykłe wydanie premier książkowych i napiszcie w komentarzu pod tym filmem, która z opowieści o tych książkach najbardziej was zaintrygowała, bo wielu było opowiadaczy. O tym, co się pojawia tutaj, przypominać wam nie muszę, bo wiecie, że ten czerwony przycisk to gwarant, że nigdy nie przegapicie właśnie tych oto premier. Tymczasem ode mnie to wszystko. Idę sobie trochę jeszcze wychillkować. Może za miesiąc też kogoś wykorzystam. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem.
Okoń w sieci. Prawdopodobnie najlepsze filmy o książkach.